Dzień dobry, nazywam się Nina Basze, prowadzę projekt Mama Przyjaciel. Ten projekt jest przeznaczony dla mam, które chcą być przyjacielem dla swojego dziecka, ale nie tylko dla dziecka, ale też dla siebie. I dzisiaj chciałabym Wam pokazać bardzo praktyczne narzędzie, które w tym pomaga. Jest to coś, co pomaga dogadywać się z malutkimi dziećmi, które jeszcze nie rozpoznają czasu na zegarze i robić z nimi ustalenia dotyczące czasu. Dzięki temu dziecko uzyskuje poczucie większego wpływu na swoje życie i sprawczości, a my, mamy, uzyskujemy więcej spokoju. Oto zegar Mamy Przyjaciela. Oprócz cyferek zawiera także obrazki rzeczy, które jest w stanie rozpoznać już półtoraroczne dziecko. Dzięki temu zegarowi możemy się umawiać na czasie z bardzo małymi dziećmi. Nie musimy mówić o dwunastej, ale możemy powiedzieć, kiedy duża wskazówka znajdzie się na rybce na przykład, albo kiedy duża wskazówka znajdzie się na samochodziku, a mała wskazówka na drzewkach. I jak można to wykorzystać? Można to wykorzystać na różne sposoby. Pierwszym jest udzielenie odpowiedzi dziecku na pytanie, kiedy coś się zdarzy. Kiedy już przyjdzie babunia? Kiedy już przestaniesz pracować? Kiedy przyjdziesz po mnie do przedszkola? Kiedy już będzie wieczór? I możemy odpowiedzieć, kiedy duża wskazówka będzie na kaczuszce, albo kiedy mała wskazówka będzie na misiu, a duża wskazówka na jabłuszku. Kolejnym sposobem na wykorzystanie zegara Mamy Przyjaciela jest wspólne planowanie porannego wyjścia do przedszkola. Możemy na przykład zrobić sobie taki obrazek, na którym sobie narysujemy, że kiedy wskazówka jest na oczach, to trzeba mieć już zjedzone śniadanko, kiedy jest na domku, to wtedy mamy mieć wyczyszczone ząbki, kiedy jest na kubeczku, to trzeba być ubranym, bo na koszulce wychodzimy. I dzięki temu dziecko lepiej się orientuje w czasie, my nie musimy go tak bardzo poganiać i oszczędzamy i dziecku, i nam wiele nerwów. Kolejnym bardzo fajnym sposobem wykorzystania zegara Mamy Przyjaciela jest umawianie się z dzieckiem na ograniczony czas jakiejś czynności. Na przykład pożyczę Ci komórkę do układania pucli, a kiedy wskazówka będzie na kaczuszce, to mi oddasz. Kolejną możliwością wykorzystania zegara jest odpowiadanie dzieciom na pytania dotyczące tego, jak długo coś potrwa. I nawet jeżeli nie mamy przy sobie zegara, na przykład czekamy na przystanku i dziecko nudzi, kiedy już przyjedzie tramwaj, to jeżeli dziecko jest przyzwyczajone do jego używania, to możemy powiedzieć jeden obrazek, czyli pięć minut, czyli ten czas, który mija między jednym a drugim obrazkiem. Albo możemy powiedzieć, no mamy jeszcze piętnaście minut, to są trzy obrazki, całkiem sporo czasu, więc możemy jeszcze na przykład się pobawić. Być może wydaje Ci się, że nasze dzieci są jeszcze małe i że nie ma takiej potrzeby, aby już w tym wieku były niewolnikami zegara, który cały czas każe im śledzić wskazówki i pilnować czasu, żeby zdążyć ze wszystkim. Kiedy tworzyłam zegar Mamy Przyjaciela, to wcale nie o to mi chodziło. Ja go wymyśliłam głównie jako narzędzie, które pozwala nazwać sobie czas na naszą radość. U nas w rodzinie wykorzystujemy, ja wykorzystuję go do tego, żeby umawiać się z dziećmi na czas przeznaczony na moje własne przyjemności, takie jak na przykład wypicie kawy. I oczywiście, żeby to mogło zadziałać, żeby dzieci chciały się w ten sposób z nami umawiać, to konieczne jest przestrzeganie zasad e, odpowiedniej komunikacji. I jeżeli chciałabyś się tego nauczyć, to bardzo zapraszam do grupy Mama Przyjaciel, w której znajdziesz plik zawierający nie tylko te liczby, które można sobie wydrukować i pokolorować, aby zrobić taki zegar, ale w pliku znajdziesz także, także informacje o tym, w jaki sposób umawiać się z dziećmi, żeby chciały nas słuchać i żeby chciały nam iść na rękę. Ten zegar można wykonać samodzielnie w bardzo prosty sposób. Mnie wykonanie tego zegara zajęło z półtorej godziny. Użyłam do tego klejącej kartki i obrazków, które są do pobrania w grupie Mama Przyjaciel. Teraz przekazuję głos Ewelinie, która pokaże, jak można go wykonać w bardziej profesjonalny i estetyczny sposób.
Cześć, nazywam się Ewelina i prowadzę sklep internetowy dla rodzin, które lubią wspólnie bawić się i tworzyć zabawki. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, zajrzyjcie koniecznie na stronę rodzina zen kropka p l. A teraz chciałabym pokazać Wam, jak wykonać zegar czasu zaproponowany przez Ninę, mamę przyjaciela. Zapraszam Was do oglądania.
Co będzie potrzebne? Wspomniane cyferki wydrukowane na papierze samoprzylepnym lub zwykłym. Kolorujemy je markerami do szkła, drewna, akrylowymi lub permanentnymi. Tarcza drewniana ze wskazówkami i mechanizmem na baterię. Do tego potrzebujemy też bezbarwnego kleju z werniksem. By nadać kolor tarczy, możemy wykorzystać bejcę wodną, która daje naturalny efekt, bądź też zrobić zdobienia markerami do drewna. Mogą to być też markery akrylowe. W moim przypadku e, użyłam bejcy wodnej w kolorze czerwonym, bo taki e, kolor zażyczył sobie mój syn. Nanosimy klej pędzlem na oczyszczoną tarczę zegara, czekamy aż wyschnie i nakładamy na niego cyferki. Te na zwykłej kartce e, trzeba spryskać delikatnie wodą. Musimy wtedy mieć nieco więcej cierpliwości i precyzji, ale jak najbardziej jest to możliwe. Ja wybrałam opcję nieco łatwiejszą i naklejam już wycięte na papierze samoprzylepnym. Potem ponownie nakładamy ten sam klej, pamiętając, że pędzel kierujemy od środka cyferki do jej boków, by wyszły pęcherzyki powietrza. Tak malujemy całą tarczę. Klej przenika przez papier i skleja nam go trwale z drewnem. Możemy powtórzyć czynność tyle razy, ile trzeba, do wyrównania powierzchni. U mnie było to dwukrotnie. Instalujemy mechanizm i wskazówki. Możemy je też przemalować farbą akrylową, jeśli chcemy uzyskać inny kolor. A dla osób chcących większe rozmiary wystarczy zaopatrzyć się w cyferki i tarczę o większej średnicy. Gotowe!
Wszystkie produkty, które są Wam potrzebne do wykonania tego zegara, znajdziecie na stronie sklepu. Także zapraszam Was do rodzina zen kropka p l. Ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję Ninie za możliwość współpracy.
Życzę Wam wszystkim wesołych i spokojnych świąt oraz dużo, dużo czasu spędzonego razem z naszymi dziećmi i z całą rodziną. Dziękuję i do zobaczenia.
Aby uzyskać materiały potrzebne do samodzielnego wykonania zegaru Mamy Przyjaciela, zapraszam do grupy Mama Przyjaciel na Facebooku, w której znajdziesz nie tylko te obrazki z liczbami do samodzielnego wydrukowania i pokolorowania, ale także informacje o tym, jak dogadywać się z dzieckiem, żeby chciało nam iść na rękę i żebyśmy wreszcie miały ten wymarzony czas na własne przyjemności. Do zobaczenia!